Na lewobrzeżu w rejonie ulicy Okólnej i Jabłońskiego ruszyło nowe miejskie targowisko. Powstało m.in. dzięki inicjatywie miasta i mieszkańców tej części Torunia, którzy licznie włączyli się w konsultacje społeczne w sprawie jego lokalizacji.
Dzisiaj dla mieszkańców lewobrzeżnej części miasta ważne wydarzenie. Otwieramy targowisko dzielnicowe, które było przez mieszkańców od dawna oczekiwane. Spółka Targi Toruńskie podjęła się realizacji tego zadania i od dzisiaj mieszkańcy każdy roboczy dzień od wtorku do soboty mogą przychodzić i nie jeżdżąc do centrum miasta dokonać zakupów. Targowisko przede wszystkim będzie oferowało artykuły takie warzywno-owocowe. Rozumiem, to było największe oczekiwanie dla państwa.
Chcemy mieć targowisko, żeby nie jeździć na drugą stronę Wisły. Wprawdzie skomunikowanie z tą drugą stroną Wisły się poprawiło, no dwoma mostami jeździ się sprawniej i lepiej, przybyło też autobusów kursujących po tych mostach, ale jednak co swoje, to swoje, a więc mamy tutaj na Podgórzu, czy na granicy właściwie Podgórza i Stawek mamy nasze targowisko. Jak wiem z danych technicznych 34 stałe miejsca do handlowania, ale jak będzie więcej chętnych do handlowania, to i tych miejsc będzie mogło być więcej. Prawie 500 metrów kwadratowych pod dachem, pozostały teren utwardzony po to, żeby były parkingi, dojścia. Mam nadzieję, że tu będzie wygodne i handlowanie, i kupowanie. Oczywiście wszystko jest w rękach mieszkańców. Jak będą tu przychodzili i kupowali, to wiadomo, że targowisko będzie potrzebne i przydatne. Sprzedających będzie więcej, ruch będzie większy i może trzeba będzie pomyśleć o rozbudowie czy pozyskaniu nowych miejsc. Ale póki co startujemy, tak jak pan prezes Kazimierz Zawal z Targów Toruńskich powiedział, 5 dni w tygodniu, od wtorku do soboty włącznie, w godzinach od rannych do wczesnopopołudniowych, ale oczywiście rozwijanie zarówno godzin, jak i miejsc, jak już powiedziałem wcześniej, zależy od zainteresowania mieszkańców.
Dzisiaj dla Lewobrzeża to wielki dzień, otwarcie targowiska. Zdawałoby się tylko targowisko, ale te podstawowe potrzeby bardzo ważne dla mieszkańców tej części Torunia.
Targowisko było oczekiwane w tej części miasta, podróżowanie kilka kilometrów na targowiska usytuowane w prawobrzeżnej części, no były często problemem dla mieszkańców, a tutaj praktycznie pod bokiem, w sąsiedztwie domów, w których mieszkają, będą mieli teraz swoje własne targowisko. Oczywiście jakie ono będzie, zależy przede wszystkim od kupujących, czy będą tu chętnie przychodzili, Bo jak będą, to i sprzedających będzie przybywało. Targowisko będzie póki co działało w ciągu 5 dni w tygodniu, ale jeżeli będzie zainteresowanie mieszkańców, to oczywiście i zmiana terminu działania targowiska także jest możliwa. Zadaszone w znacznej części, a więc nawet przy niepogodzie będzie można sprzedawać i kupować w dobrych warunkach. Inwestycja własna miasta poprowadzona przez spółkę miejską Targi Toruńskie, oczywiście przy wsparciu także radnych Rady Miasta, którzy zabiegali o to, aby to targowisko w tej części miasta powstało. Jeżeli dodamy do tego już od wielu lat realizowane inne inwestycje drogowe, w szczególności budowa i ulic osiedlowych, ale i tras przelotowych, drogi, która prowadzi do mostu i samego mostu, to rzeczywiście zyskuje bardzo ta część miasta, a więc położona po lewej stronie Wisły, zyskuje i widać to, bo przybywa tutaj mieszkańców, powstają nowe domy, domki. Dzięki temu rozwijamy Toruń równomiernie.
Dzisiaj dzięki tej inwestycji ci mieszkańcy będą mogli sięgnąć m.in. po tą polską zdrową żywność.
Tak, na targowisku produkty przede wszystkim lokalne, to także w pewnym sensie wsparcie lokalnej przedsiębiorczości, bo ci, którzy produkują żywność i ci, którzy oczywiście później nią handlują, dzięki temu będą mieli kolejne miejsca pracy. Najważniejsze jest jednak to, aby można było mieszkać i żyć wygodniej, a elementem wygody jest także dostęp do takiego prostego targowania czy handlowania, jakie ma miejsce na targowiskach.
Widziałem, sam pan dokonał zakupów.
Drobne zakupy przy okazji, rzadko mam okazję taką właśnie, żeby zrobić zakupy domowe, ale widziałem tutaj dobre warzywa, w związku z tym troszkę i zakupów ja zrobiłem.
Można zapytać co?
Tak, pomidory i rzodkiewki, bo pomidory to już teraz zaczyna się na nie sezon, a rzodkiewka jest dobra przez cały rok.
Targowisko powstało nakładem 700 tysięcy złotych i jest przeznaczone głównie do handlu owocami, warzywami i kwiatami. Blisko 500 z 2000 metrów kwadratowych powierzchni jest zadaszona. Przed obiektem powstał parking, jest toaleta, stojaki dla rowerów i kosze na śmieci. Całość jest ogrodzona, obiekt prowadzą Targi Toruńskie. Należy się chyba tylko cieszyć z tego, że handel kwitnie, handel się rozwija również w Lewobrzeżu.
Myślę, że tak. W szczególności mieszkańcy się powinni cieszyć, że ten handel zbliżył się do ich domostw, tak, że nie będą musieli tracić czasu i kilka kilometrów od domu się oddalać, żeby zrobić zakupy, a mają bliżej. Zatem chyba ci mieszkańcy Lewobrzeża muszą się cieszyć.
Dzisiaj taki pierwszy już chyba oficjalny dzień handlu na targowisku miejskim przy ulicy Okólnej. No i spore zainteresowanie. Stragany też praktycznie wypełnione do ostatniego miejsca.
Tak, mimo że godzina jest rzeczywiście jeszcze poranna, to zainteresowanie mieszkańców dość spore.
Przewidywaliśmy, że tak będzie, bowiem taką akcję informacyjną w dość szerokim zakresie zrealizowaliśmy z dostawą ulotek niemal do każdego mieszkania w lewobrzeżnej części miasta. Także nie była to niespodzianka. Każdy, kto czyta prasę, śledzi informacje w radio, w telewizji, czy czyta ulotki, które do posesji są podnoszone, to wiedział o tym, że dzisiaj od rana będzie już można to realizować zakupy i rzeczywiście frekwencja pokazuje, że tak jest.
Ile jest straganów?
Maksymalnie 34 stanowiska handlowe mogą być. No dzisiaj nie wszyscy objęli swoje stanowiska, mimo że deklaracje sprzedawców są w większej liczbie. A dzisiaj jest gdzieś 24 czy 23 osoby, które prowadzą handel, ale to widać i tak jest dostatecznie dużo. Każdy, kto chce dokonać zakupów, ma wybór i je dokona.
Targowisko jest czynne 5 dni w tygodniu od wtorku do soboty w godzinach od 8 do 16. W niedzielę, poniedziałki, święta państwowe i kościelne będzie zamknięte.